No i stało się. Wakacje właśnie dobiegły końca. Wraca szkoła i praca na pełen gwizdek. Na osłodę ciężkich, wkrótce coraz bardziej jesiennych dni pozostaną nam gry. Na szczęście, jak to zwykle bywa, im zimniej na dworze, tym goręcej robi się w branży elektronicznej rozrywki. Wszystko zaś wskazuje na to, że w tym roku przedsmakiem corocznej świątecznej gorączki będą wydarzenia najbliższych wrześniowych tygodni. Zbierajcie więc siły i pieniądze, bo oto worek z najbardziej oczekiwanymi premierami dwa tysiące dwunastego roku powoli zaczyna się otwierać. Dzięki naszej rodzimej firmie City Interactive wrzesień rozpoczniemy w kokpicie samolotu podczas jednej z trzech największych bitew drugiej wojny światowej. Polatamy, postrzelamy i popodziwiamy widoczki. Jak na grę oferowaną jedynie w cyfrowej dystrybucji, to chyba całkiem nieźle. Uuu, Simsy! Wilkołaki, wampiry, zombie, wow! Simsowa Nirvana. Chwilo trwaj! Byle krótko, bo już kolejny, mniej tasiemcowaty tytuł czeka na swoją prezentację. Pamiętacie naszą czerwcową zapowiedź tej produkcji? Otóż po trzech miesiącach oczekiwania to niecodzienne połączenie postapokaliptycznych klimatów Fallouta z hack'n'slashową mechaniką i statystykami rodem z rasowych er pe gów trafi w końcu na polski rynek. No cóż, lepiej późno niż wcale.
By the willow tree, hang by the willow tree.
Nie, to nie D L C do Diablo trzy. Owszem, wygląda podobnie, ale twórcy Realms of Ancient War nigdy nie ukrywali, co było ich natchnieniem. Gdyby jednak Blizzard był taki jak Apple, to z pewnością bylibyśmy już świadkami sądowej batalii o kradzież patentów. A tak, będziemy mogli sobie spokojnie pograć w przerwach pomiędzy Diablo trzy.
Przez ostatnie lata legenda Tekkena mocno przyblakła. Kiedyś ikona PlayStation, teraz jedna z wielu bijatyk, jakie pojawiają się na konsolach. Być może blask tej marce przywróci druga odsłona nieco zapomnianej już serii Tekken Tag Tournament. Choć patrząc na to, wcale nie jestem tego taki pewien.
At least make this fun.
Seria N H L od zawsze pozostaje w cieniu swojej futbolowej siostry FIFA. A jednak trudno nie zauważyć, że z każdym rokiem hokej na lodzie w wydaniu Electronic Arts wygląda coraz lepiej. Dwudziestolecie cyklu to doskonała okazja do pokazania przysłowiowego pazura. Stąd też gro ulepszeń, które pojawią się w tej odsłonie serii. Blisko czternaście lat temu na półkach sklepowych pojawiła się produkcja, która na nowo zdefiniowała pojęcie komputerowego er pe gie. Tak zrodziła się legenda Wrót Baldura. Gry niezapomnianej. Aż dziw, że na jej wskrzeszenie i odświeżenie trzeba było tak długo czekać. I tylko trochę szkoda, że nie będzie to kolejna część sagi. Sądząc po komentarzach pod sierpniową odsłoną naszego cyklu, wielu z Was z rosnącym zniecierpliwieniem wyczekiwało pojawienia się tego dodatku. Wizja wojny totalnej na olbrzymich mapach z użyciem sprzętu pancernego. I to nie w ilościach jednego czy dwóch czołgów, ale całych zagonów. Co tu dużo gadać? To coś niewyobrażalnie niesamowitego. Po prostu cud, miód, orzeszki. Anomaly to niecodzienne spojrzenie na grę gatunku Tower Defense, w którym zamiast bronić danego przejścia, atakujemy. No ale zaraz, czy tego już czasami nie było? A, no było i to dość dawno, bo pecetowa premiera gry miała miejsce w maju zeszłego roku. Oj, trudno tworzy się gry na PlayStation trzy. Oj, trudno.
Twórcy znakomitego Shanka powracają w świetnym stylu. Tym razem zamiast wkurzonego, ultrabrutalnego i pałającego zemstą bohatera będziemy mogli wcielić się w skrytobójcę, wojownika cienia. Mark of Ninja to świetna rysunkowa grafika, ciekawe pomysły i niezłe emocje. Czy potrzeba czegoś więcej? A no tak, w wersji P C. Szmacianki nawiedzają Vitę, stając się znakiem rozpoznawczym PlayStation. Pojawienie się tego tytułu na nowej przenośnej konsolce Sony było jednak niemal pewne. Tym bardziej, że dotykowy interfejs od początku wydawał się dla niej stworzony. Tylko pomyślcie, jak łatwe będzie budowanie nowych poziomów. Nowa odsłona przygód Sherlocka Holmesa rodziła się w dużych bólach. Na szczęście wszystko wskazuje na to, że roczny poślizg, jaki zaliczyła, nie poszedł na marne. Co prawda to nadal klasyczna przygodówka z trójwymiarowym światem, ale dzięki całej masie intrygujących zagadek detektywistycznych stanowi naprawdę ciekawą propozycję na długie jesienne wieczory.
Open this door, or I will break it down!
No, nareszcie, jedna z największych perełek września, czyli Borderlands dwa. Cztery nowe wymiatające postacie, bardziej urozmaicone lokacje, olbrzymia ilość misji, mnóstwo nowych wrogów i gazyliony bazylionów nowych pukawek. Ach, będzie się działo.
Czy są tu jacyś fani Formuły jeden? Halo? No, wreszcie się ktoś ruszył. Mamy dla Was dobrą wiadomość. Trzecia odsłona serii F jeden odtwarzająca sezon dwa tysiące dwunasty już wkrótce pojawi się na półkach sklepowych. Czy masa zapowiadanych poprawek i usprawnień podniesie realizm tej serii do niespotykanego dotąd poziomu? No cóż, przekonamy się niebawem. E? Że co? Jak? A, no tak, wybaczcie, lekko się zamyśliłem. No ale przy tej serii bijatyk mało kto myśli o skomplikowanych kombinacjach ciosów czy wielopiętrowych arenach. Dead or Alive słynie bowiem z wyjątkowej fizyki falujących piersi zawodniczek. No, sami popatrzcie. Filmik pierwsza klasa, ale trudno się temu dziwić. Blizzard umie tworzyć niesamowite zwiastuny swoich gier. Kolejny dodatek do World of Warcraft ucieszy zapewne miliony fanów tej produkcji. Ja jednak cały czas zachodzę w głowę, czym kierowali się twórcy gry, wybierając nową rasę. Wszystko rozumiem, ale Kung Fu Panda? Co to ma być? Smoczy wojownik i potężna piątka? Nowa odsłona lekko przykurzonego już klasyka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku to spora niewiadoma. Bo choć czeskie studio Bohemia Interactive ma już na swoim koncie kilka niezłych produkcji, to jednak dotąd twórcy Arma dwa nie bawili się w strategię. I to tak złożone jak Carrier Command. Czekamy z niecierpliwością, co z tego wyjdzie.
Właściwie przy tym tytule wystarczyłoby powiedzieć FIFA. I wszystko jasne. Od kilku lat bowiem seria ta przeżywa drugą młodość. Świetna oprawa graficzna, sporo nowych rozwiązań, groźniejsza sztuczna inteligencja przeciwników i niestety po raz kolejny brak licencji polskiej ekstraklasy. Cóż, najwyraźniej nie można mieć wszystkiego. No ale piłka jest okrągła, a bramki są dwie. Widzicie to? Oto eksperyment wizjonera branży Petera Molyneux. Gra, której celem jest rozbijanie czarnego sześcianu. W jaki sposób ma to pomóc w stworzeniu gry rewolucyjnej? Naprawdę nie wiem. Ale zapowiedzi specjalnego D L C do tej produkcji wartego pięćdziesiąt tysięcy dolarów napełniają mnie obawami. I bynajmniej nie o przyszłość branży, a o zdrowie psychiczne naszego Piotrusia. I tak doszliśmy do końca naszego zestawienia najciekawszych premier nadchodzących kilku tygodni. Jak widać, nie jest źle i branża powoli nabiera rozpędu. Bo wrzesień to jedynie rozgrzewka przed tym, co będzie dalej. Jeśli jednak nadal narzekacie na brak dobrych gier, to październik dosłownie was nimi zasypie. Jest tylko jeden problem. Jak na to wszystko znaleźć czas? I z tym, jakże ważnym życiowo pytaniem was zostawiamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za miesiąc.